Hej, cześć, siemanko, ja jestem Czuły i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagramy bardzo ciekawy tryb. Widziałem go u ekipy Rapy na polskim YouTubie. Oni oczywiście, jak to się robi u nas w kraju, podpierdzielili kontencik z zagranicy, ale no kto by nie skorzystał, no tylko głupi by nie skorzystał. Jest ze mną moja ulubiona ekipa, czyli Księżniczka
Hejo.
i Damian Nyny Podłoga.
Siema wszystkim.
Tryb będzie polegał na tym, że wyświetli nam się blok, na którym po prostu w ciągu 5 minut musimy stanąć. Komu się nie uda, ten przegrywa. Zasady bardzo proste. Myślę, że możemy startować. Jesteście gotowi?
Tak, a ustawisz dzień?
No, ustawiam, że co?
Okej. Dziena.
Dobra, no to co? Gotowi na pewno?
No.
Gotowi, no.
Dobra, uwaga. Okej.
Dawaj coś łatwe.
No to ja chyba odpadam na pierwszym, nie?
Co? Ja też.
Do Netheru.
Muszę iść do Netheru.
Dobra, to róbcie portal.
<laughs> Róbcie portal.
Ty, Damian, też z Netheru?
No Nether Brick Wall, to chyba wszyscy mamy to samo, czy nie?
Nie, nie, nie.
Wall? Ja mam Nether Brick Fence, czyli tą drabinkę.
No ja nie mam w Netherze, ale ciężko będzie, ciężko.
Tak, ja muszę znaleźć jakiś portal w takim razie.
Ja nie wiem, jak się do Netheru, nie wiem jak się chodzi.
Dobra, dobra, na spokojnie.
Ja. Czy będzie gdzieś jakiś portal?
A to randomowo może być portal?
No.
Ale nieskończony.
A nie, to nie w tej to w tej wersji?
No, no, no. Tylko że no tam będzie brakowało kilku obsydianów, no ale one mogą być w skrzynce.
No wiem, ale zawsze mogą być w skrzynce.
Na pewno to, kurczę, felek, no.
To jest moja szansa. Ja cię.
Ciężko wam powiem, ciężko.
5 minut no to mamy, tak?
Tak, tak, tak.
O kurde.
5 minut wejść do Netheru, co ja speedruny robię?
I jeszcze znaleźć fortecę.
Jeszcze <gasps> Ja. Mogę się zawsze zrespić na fortecy, ale no to jest mała szansa.
O.
Ej, ale to ogólnie imo fajna zabawa ten tryb jest.
No, no, no. Też tak myślę. No myślę, że będzie rewanżyk, no wam wątpię, że się uda. No nie macie szans w sumie tak naprawdę.
Gościu.
No.
Co? Nie wiesz, o czym ty mówisz.
Ale u mnie też nie jest ciekawie. Ale mam przynajmniej
Ja nawet nie wiem, gdzie te portale mogą... Czy są na przykład jakieś określone miejscówki, gdzie mogą te portale być.
chlebek.
Na pewno. Pewnie nie na wszystkich biomach.
No nie na wszystkich? No nie wiem.
Wydaje mi się, że chyba nie. Chcę świnkę zabić.
Dobra, dobra. I jak nam się nie uda, no to wyskoczy od razu kolejny i po prostu od razu będziemy, nie? Lecieć dalej.
A, czyli od razu wyskoczy?
No, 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 nie będziemy się już spotykać.
Okej.
Wyskoczę od razu i lecimy. I EQ zostaje jakby co, nie resetuje się nic.
Aha, okej.
Okej, no to dobrze, że mówisz.
Dobra wiadomość. Muszę sobie jedzonko.
Dobra, dobra.
Bo mnie czeka bardzo długa podróż.
<laughs> No 5 minut, to nie wiem, czy taka długa. Już chyba ze 4 zostały, nawet mniej pewnie.
No pewnie mniej podejrzewam.
Ja nie wiem, czy na przykład tego nie odpuścić, sobie jakichś barwników nie naciupać, albo coś innego.
Tego szukać chcesz?
No gorzej jak na przykład Kamilowi się uda, nie? I wtedy co? Przegrywamy oboje, tak?
No, no, no. Wtedy easy win tak zwany.
A co ty masz, bo ty nie powiedziałeś?
Ja mam sadzonkę akacji.
Co?
Akacja, akacja. To przecież dżungla była obok.
Ale to
To przecież...
A nie, akacja jest na sawannie.
akacje nie są w dżungli.
To ty wystarczy, że znajdziesz w sumie, to masz kurde trochę łatwiej chyba.
Znaczy no na pewno łatwiej niż wy, ale i tak jesteśmy na niekorzystnym biomie do tego.
No. Ale i tak do dżungli, do sawanny.
Bo już ja mam...
Jak wam idzie? No już jest, powiem wam, jest piąta minuta nagrania już przeleciała. Więc no odjąć przywitanie. Więc ciężko.
Jak ja się zaraz
A ja sobie chyba to odpuszczę i będę zbierać co innego. To co mówiłeś, Damian?
Że zaraz się zabiję, a jak umrę, to co?
No i zrespisz się tam, gdzie się zrespiłeś, jak wszedłeś na serwer.
Bo mam 3 serduszka.
No nie wiem jak mogę. Mogę ci dać chlebki, jak się spotkamy.
Nie, luz, luz, luz.
Halo, lag jaki, okej.
Ło, jaki lag był. Aj, craft serwer mój ulubiony. O, ktoś jakiś getting an upgrade pog.
A jak?
Dobra. No i się nie udało.
Okej.
Okej.
Co to jest?
Okej.
Ja nie wiem, co mam.
Co, już masz?
Ja miałam stanąć na kwiatku. I miałam obok kwiatka czerwonego.
Obojętnie jakim?
Miałam stanąć na popi. No i stanęłam na czerwonym kwiatuszku, bo to jest popi.
<laughs> A. Łatwo z wami, chłopaki.
Czy ja mogę jakoś zobaczyć jeszcze, co ja miałem? Czy już
Na czacie.
No, debil. No debil, debil.
Wciśnij T.
Dobra, już widzę.
Co macie?
Ez.
Co miałeś?
Sprusowy płotek.
Co ty gadasz? Damian?
Dobra. Ja mam tulipana.
To też łatwo. Tak za dużo fajnych rzeczy tu nie mam.
No ja w sumie kółeczko zrobiłem, bo jestem znowu
No szybciej.
przy tej dżungli. Przy dżungli jestem.
Kurde, jeszcze ta niepewność, bo nie wiesz ile czasu, nie?
No.
No już 10. minuta nagrania. Uda ci się, ja wierzę.
Tak jest!
Jej! Kit!
Okej.
O kurde.
O. Nie jest dobrze.
No.
To nie jest to, to nie jest to, to nie jest to.
Kuźwa.
Ojej.
Przecież. Jo.
Co macie?
Ja pierdzielę, ja nie wiem jak się... Dla was to pewnie by było easy. Ja mam dywan fioletowy.
Ja
To musisz fioletową wełnę.
No to tylko to jakoś z barwnika, tak? Trzeba zrobić coś tam.
No, no, no.
Ta.
Dobra, mam fioletowe kwiatki.
No to jest. Jeszcze tylko owce.
To ja chyba odpadnę.
A co wy macie?
Ja mam cyjanowy konkret.
No to też łatwo. No ja mam...
Znajdź niebieski barwnik, a niebieski barwnik to jest lapis.
A nie ma niebieskich kwiatków? Są chyba. Są też.
Ale to jest light blue. A jeszcze w wiosce nic.
No ja mam Dark Oak. Ale tu na biomie jest tylko zwykły...
Wody.
Zwykły, o może tam?
Naprawdę masz dark oaka? Oak.
Mam. A co? Ale się ciemno robi.
Ustawione.
No trochę.
Aha!
<laughs>
Co?
<laughs> Noże ustawione. To ci dzięki. No nie, no to jest zwykły oak.
To jeszcze noc się.
Jeszcze nie znajdę Dark Oaka. Są chyba takie poczwórne, wielkie. O, jeszcze zombie mnie bije. Czy jak dam czarny barwnik do zwykłego oaka, to wyjdzie Dark Oak? <laughs> To było oczywiście pytanie retoryczne. Jezus, ile ryb.
Mam nawet tutaj biom lodowy.
Kurde, ja mam grey carpet. Jak zrobić szary dywan?
Akurat jest noc, to jak zabijesz kościotrupy, te szkielety, to z nich masz mączkę kostną, z niej robisz biały barwnik i łączysz chyba z czarnym barwnikiem, a czarny barwnik masz z tych ośmiornic, co w wodzie pływają.
No.
No ty to masz Ez. Jeszcze Damian wygraj, co?
No nie.
Tydym, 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 tydym.
Jak mnie potwory... Ja ginę. Fuck.
Czy to będzie Dark Oak? Tam jest spruce. No ciężko, ciężko.
Matkę, zaraz zginę.
Ja mam pół serduszka.
Ja mam pełne, ale wiem, kto pytał. Oła. Bo bije mnie frajer w plecy.
O nie! O matko, ale prawie bym spadła do kanionu.
No ciężko, 14 minuta nagrania.
Ach.
Fajnie by było, jakby nikomu się nie udało.
<laughs>
A czy komuś czasem już się właśnie nie udało?
Nie.
Znaczy udało?
Nie, nie, nie. No ja w tej RNG, no jak znajdę, to znajdę, no co. Ja może no zbieram tego. Oj.
Mam blue, ale kurde.
No dawaj.
Nie ma opcji.
Dobra.
Ja po hicie mam pół życia tracę od tych kościotrupów.
Mogliśmy zrespić jakieś jedzonko. No ja znalazłem wioskę, ja sobie wziąłem chlebek z niej.
Gdzieś mam wioskę, ale kurde nie mają fioletowych kwiatków, które potrzebuję.
Lawa pulek. Mam kolejną wioskę. A. No.
Co?
Ja do Netheru. To będzie speedrun Netheru teraz.
O kurde, nowy?
A wy jak tam?
U, zaraz ginę.
Co to jest? Jakiś oak slab.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co mam.
To będzie chyba git.
No a slab to nie jest półpłytka?
Oak.
Nie. Przynajmniej nie o to chodzi. Albo to jest ta gruba.
Dobra. O, jakiś lag był. Gruby. Dobra, dawajcie, robimy to, bo tu nie ma to tamto. Potrzebuję najpierw to. Dobra, frajer musi mi dać, w sensie golem, 4 żelaza.
Ja mam znowu nether.
O. Też mam nether.
A jest noc, ja nawet nie mam jak wyjść. Kurczę, ładne.
Jak stary to mnie walnął w ogóle. Dobra. Ja mam tu tyle zombiaków. No spokojnie, muszę do chatki. Ale mi śmignęła strzała. Dobra, a mam 3.
O nie, golem wali ten.
Nie podpalę tego.
Golem potwory wali.
Ajajajaj.
Co masz 3?
Żelazo od golema. A potrzebuję na wiadro.
Ej, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Dobra, może gdzieś będzie kowal w tej wiosce. A nie stary z żelazem?
Ej, ginę.
Sadgę.
Ale ja nie mam pojęcia jak...
Dobra, komuś się udało?
Nie.
Nie.
Mi też nie. Jakby ktoś pytał.
Ja mam jakąś w ogóle półpłytkę, ale ona ma być jakaś... Skamieniała? Nie wiem, ona ma...
Co?
No bo mam petrified.
A, to jest ta taka...
Oła.
Co te szczury z niej <laughs> wychodzą, tak mi się wydaje.
Serio? To jak to niby do dupy?
Dobra.
Dobra. Ale miałam tyle rzeczy. Gdzie ja biegłam?
No dawaj, frajerze. Daj mi to. Daj mi ten sos.
Jezu, mógłby już wstać.
Oj tak.
No ale możesz? Dobra. Mamy to.
Czy ja wtedy...
Tylko teraz zanim ja wrócę. No nie dam rady, już za mało czasu, za mało czasu, no.
Ale czekajcie, a wy co mieliście?
Ja mam w Netherze.
Ja mam też jakiś netherowy blok, jeszcze trzeba było go skrafcić jakoś.
A co, jesteś w Netherze?
Ja już... Nie, co ty, nawet nie próbuję.
<laughs>
Jak ja dostałem hita przed chwilą ze strzały i pół życia mi zabrało, ale już powoli wstaje dzień.
No, powoli to dobrze powiedziane. No nie jest 20 minut nagrania. Ja już miałem prawie wszystko potrzebne, żeby iść do Netheru.
Ale szkoda, że ci się nie udało.
Dzięki. Dobrze, że wam też się nie udało.
Tak. Tak mi przykro.
Że sąsiad też ma źle.
Kurde, gdzie ja wtedy szłam? Ja bym wróciła po swoje rzeczy, albo chociaż do tamtej wioski.
Dobra, dobra.
O nie, znowu mam netherowe. Ja nie wiem, co oni z tym netherem się tak uparli.
No ja nie mam netherowego tym razem. Ale mam wszystkie rzeczy, żeby wejść do netheru. Wiem, że nikt nie pytał, no ale...
Ale lag.
No, no, no. Nie mogę craftingu otworzyć, dobra.
Ja się postaram wrócić tam, gdzie byłam. Może mi się uda. Obok miałam lawę. Oho, dobra, przegrałam.
Oj, tak, tak.
A co ty miałeś?
Miałem tam taką tabliczkę ze sprusa.
A,
Ej, a ja mam purpur block. Co to jest takie purpurowe, okrągłe? To chyba nie jest barwnik. Nie, nie wiem, co to jest.
barwnik jest. Pewnie chodzi ci o barwnik. Chociaż to...
Pink.
A co masz napisane?
Mam purpur block i jego się robi z
Barwnika.
takich dziwnych...
Co? Purple block po prostu?
Mhm.
A blok?
No ja nie wiem, szczerze.
Ja nie wiem, co to jest.
Aż wygoogluję.
Popet Porus Fruit. Co to
<laughs> To nawet nie w Netherze, to w Endzie jest.
Co?
Co to jest?
No ten owoc taki, co tak teleportuje, jak się go zje.
O nie! No nie gadaj.
Aha, czyli przegrałem.
No ja też.
Sadga.
Więc Kamil wygrał.
Ale że easy win?
Dziwi.
A ty co masz, kochanie?
No ja mam netherowy, czerwony brick. Red nether bricks. Jeszcze schody. Ale przynajmniej dobiegłam do mojej wioski.
Najgorzej. To co, rewanżyk? Bo ja nawet nie próbuję, to ja tam się nie...
Ja też nie, bo... I to inna wioska. Trzecia wioska.
No to co, no? Czyli easy win, tak?
O! Ktoś przyszedł do mnie.
No.
Dzień dobry.
To?
Co?
Jak gdzie? O! Dzień dobry!
Dzień dobry. Aha.
<laughs> Oj, przepraszam, chciałam kwiatuszka, chciałam kwiatuszka.
O, ała! <chuckles> O Jezu, ała!
<laughs>
Patrz, jaki ten skokszony jest! Co to ma znaczyć?
No, byczku.
Gdzie jest Paulina? A nie, ty...
Ojej, ojej, ojej.
Patrz na niego, zobacz, zobacz na niego.
Pa, pa, pa.
Co?
Patrzcie, o, o. Jedzenia podobno nie mieliście.
O.
Ja miałam tyle jedzonka, bo tyle chlebka, gdyby nie zombie.
O.
No to co? Myślę, że...
No, wygrany.
No, że wygrałem, no co będę mówił.
Dałem 3 kwiatuszki.
Jeżeli odcineczek wam się spodobał i chcecie więcej rewanżyk tutaj w naszej pięknej ekipie, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
O, ja na tym musiałam stanąć.
No i co? Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć, cześć!
Pa, pa!
Cześć, cześć!